Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na bardzo krótkim, ale spotkaniu, w którym gościmy dziś prezydentów Skarżyska Kamiennej i Ostrowca Świętokrzyskiego. Jak Państwo wiecie, nasze miasta współpracują w ramach tak zwanego Trójmiasta nad Kamienną. Dzisiaj kolejne spotkanie z cyklu naszych spotkań związanych ze współpracą naszych gmin. Dzisiaj rozmawialiśmy głównie na temat miejskiej komunikacji w trzech miastach, w Skarżysku, Starachowicach, Ostrowcu Świętokrzyskim. Przed nami są ważne decyzje przed radami miejskimi we wszystkich tych miejscowościach dotyczącymi tego, w jaki sposób powinna być w najbliższych latach zorganizowana komunikacja miejska. Rozmawialiśmy o współpracy możliwej przy ewentualnych zakupach paliwa dla spółek, które posiadamy, czyli Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji, Miejskiego Zakładu Komunikacji czy MKS-u Miejskiej Komunikacji Samochodowej w Skarżysku. To są główne tematy naszych rozmów. Planujemy kolejne spotkania, które będą dotyczyły m.in. gospodarki odpadami, ale również zagospodarowania osadów z oczyszczalni, które posiadamy.
Zawsze jest tak, że benchmarking, możliwość porównania się z sąsiadami jest ważny, nie tylko dla osób zarządzających, ale z korzyścią dla mieszkańców naszych miast. Stąd taka inicjatywa w mojej ocenie bardzo cenna. Pomysł o wspólnej grupie zakupowej taboru uważam bardzo dobry. Łącząc siły z Starachowice, Skarżysko, Ostrowiec, będziemy mogli wynegocjować dobre ceny na tabor i ułożyć specyfikację istotnych warunków zamówienia w ten sposób, żebyśmy pod swoje miasta mogli kupić właściwy tabor. To z korzyścią, tak jak powiedziałem na wstępie, dla naszych mieszkańców. W ramach obszaru strategicznej interwencji, który jest zapisany i który pozwala na to, żeby miasta skorzystały z tej możliwości wsparcia finansowego Unii Europejskiej na poziomie 85%, co pozwoli przy naszych skromnych niestety budżetach, aby móc wyasygnować te 15 brakujące procent, aby skorzystać z zakupu dobrego taboru. Rozmawialiśmy też o inicjatywie wpisującej się w działania proekologiczne i tutaj być może, że rozszerzymy zakup autobusów o infrastrukturę towarzyszącą. Jednym z pomysłów jest stacja paliw gazowych CNG i myślę, że to też jest jeden z elementów, gdzie można skorzystać na tego typu współpracy. Ja jestem zbudowany tutaj podejściem gospodarza, bo Miło mi było słyszeć, że macie Państwo połączenie między Starachowicami a Skarżyskiem. Takiego połączenia komunikacyjnego w ramach miejskiej komunikacji samochodowej między Ostrowcem a Starachowicami nie ma, ale może na próbę będzie taka inicjatywa i może podejdziemy do tego w ten sposób, aby sprawdzić, jak ta komunikacja spisywałaby się i jakie korzyści przyniesie naszym przede wszystkim mieszkańcom.
Witam Państwa. Rzeczywiście w Skarżysku duże reformy finansów publicznych i tym bardziej, Szanowni Państwo, potrzebna dla naszego miasta jest współpraca w ramach Trójmiasta nad Kamienną. Ja jestem wielkim zwolennikiem i orędownikiem realizacji wspólnie projektów pomiędzy naszymi miastami, pomiędzy Ostrowcem Świętokrzyskim, Starachowicami i Skarżyskiem. Ja tutaj potwierdzam to, co powiedzieli koledzy i na pewno w grę, że tak powiem, tak kolokwialnie na pierwszy strzał wchodzi kwestia wspólnego zakupu, aplikując do Regionalnego Programu Operacyjnego mającego na celu modernizację taboru w naszych komunikacjach samochodowych, ale myślę, że ta współpraca będzie kwitła także w innych dziedzinach i każdy z nas jako prezydentów planuje pewne działania w ramach obszarów strategicznej interwencji. Tutaj również myślę, że warto będzie, aby aplikować wspólnie do RPO, aby wspólnie startować w przetargach, wykorzystywać ten efekt synergii, który wynika właśnie z tego, że działamy w grupie i z korzyścią, myślę, odbije to się na finansach publicznych, dlatego że będziemy mogli kupić więcej, a wydać mniej publicznych pieniędzy i to jest, myślę, bardzo ważne i cenne. Planujemy, Szanowni Państwo, także współpracę w takich sprawach, że tak powiem, mniej doniosłych jak komunikacja miejska. Chociażby rozmawiamy tutaj z prezydentem Materkiem w tym momencie na temat połączenia Skarżyskiej i Starachowickiej Karty Dużej Rodziny. To by powodowało, że mieszkańcy Skarżyska Kamiennej, którzy mogą, prawda, korzystać ze zniżek u wielu podmiotów w naszym mieście, mogliby korzystać również w Starachowicach i vice versa, w drugą stronę. Także myślę, że jestem tak gorącym zwolennikiem właśnie tej współpracy, że powinniśmy zacieśniać tę współpracę pomiędzy Ostrowcem, Skarżyskiem a Starachowicami nie tylko w dużych sprawach, ale także i w małych, po to, by ta północ regionu, jako to Trójmiasto nad Kamienną, stało się być może nawet konkurencją docelowo dla Kielc w regionie świętokrzyskim.
Jakiś czas temu Państwo pewnie byliście świadkami albo dowiedzieliście się o tym, że zorganizowałem spotkanie dla wójtów ościennych gmin, to był Pawłów, Mirzec, Wąchock, Brody, ale również Bodzentyna, którym złożyliśmy propozycję współpracy w zorganizowaniu komunikacji pomiędzy Starachowicami a okolicznymi gminami. Niestety, ale po tym spotkaniu mogę powiedzieć, że gminy nie wyraziły zainteresowania współpracą w tym zakresie. Owszem, wyrażają zainteresowanie, by mieszkańcy ościennych gmin korzystali z komunikacji miejskiej, którą będą organizowały Starachowice, ale nie planują dopłacać w jakikolwiek sposób, czy dokładać się do tego, żeby ta komunikacja funkcjonowała pomiędzy tymi gminami. Stąd te rozmowy dotyczące tego, w jaki sposób inaczej możemy w najbliższych latach organizować sobie transport publiczny na terenie gminy Starachowice, wiedząc, że nasi sąsiedzi tych gmin mniejszych zachowują się w ten, a nie inny sposób. Także jeśli mieszkańcy tych mniejszych miejscowości mają pretensje co do tego, w jaki sposób jest komunikacja realizowana pomiędzy gminą Starachowice a ościennymi gminami, no to pytania należy zadawać też włodarzom, czy w jakiś sposób zamierzają się włączyć w to, aby ta komunikacja w lepszy sposób funkcjonowała.